W dniu dzisiejszym przedstawiamy dla Państwa etapy, etapy obsługi i wsparcia przez nasz zespół od doradztwa po zakup materiałów budowlanych marki Czamaninek. Pierwszym krokiem współpracy jest zawsze poznanie wymagań klienta, na podstawie których dokonujemy adaptacji projektu technicznego. W ramach współpracy z biurem projektowym dajemy klientom możliwość uzyskania kompletnego projektu technicznego, obejmującego rysunki techniczne, obliczenia wytrzymałościowe oraz detale konstrukcyjne. Następnie w stałym kontakcie z inwestorem i wykonawcą sporządzamy projekt techniczny, w którym dokonujemy szczegółowej analizy obliczeniowej w oparciu o obowiązujące przepisy. Kompletna dokumentacja trafia na budowę po zamówieniu materiałów. Po zakupie materiałów budowlanych gwarantujemy terminową dostawę wraz z rozładunkiem na plac budowy. Od pierwszej chwili jesteśmy w stałym kontakcie z inwestorem, który może liczyć na nasze wsparcie w trakcie realizacji inwestycji. W projektach technicznych postanowiliśmy pójść o krok dalej niż konkurencja, oferując wykonawcom i inwestorom rysunki kładów ścian, które są wykonywane z uwzględnieniem wszystkich uzupełniających elementów murowych. Dbamy też o to, by rysunki techniczne ścian murowych spełniały najwyższe standardy i gwarantowały uzyskanie maksymalnej wytrzymałości ściany bez ryzyka zarysowań czy pęknięć. Zapraszamy do kontaktu, chętnie doradzimy Ci rozwiązania, które będą idealnie pasować do wizji Twojego wymarzonego domu.